Jarocin się budzi, rynek dla ludzi!
Nie dla aut na rynku. Zagłosuj 25 maja w referendum w lokalach wyborczych od 7 do 21.
Dla mnie Jarocin jest przede wszystkim miastem z ogromnym potencjałem, bo ma doskonały kształt urbanistyczny. Teraz trzeba przemyśleć, jak rzeczywiście ten kształt urbanistyczny wykorzystać, by tą przestrzeń historyczną wypełnić ludźmi. Jeżeli mówimy o wypełnianiu ludźmi, no to przede wszystkim musimy sobie zadać pytanie, co zrobić, żeby byli tutaj mieszkańcy, bo oni są tą zupełnie podstawową wartością w ramach przestrzeni miasta. Ci, którzy przyjeżdżają robić zakupy czy spędzać czas, są zawsze, są konieczni, ale zawsze na drugim miejscu. Więc jeżeli szukamy rozwiązań, to to muszą być rozwiązania, które będą sprzyjać właśnie zamieszkiwaniu tej części miasta. Słowo rewitalizacja jest oczywiście kluczowe, ponieważ jest tym działaniem, które powoduje, że dany fragment przestrzeni czy fragment miasta przywracany jest mieszkańcom, użytkownikom, czy tym, którzy odwiedzają dane miasto chociażby na moment. Są to działania wielopłaszczyznowe i te przedsięwzięcia przestrzenne są tylko i wyłącznie ich składnikiem. Więc jeżeli w ramach tego projektu mówimy o jakiejś innej organizacji ruchu, czy zamknięciu jednej z ulic i zrobieniu jej deptakiem, to są działania, które mogą być częścią składową rewitalizacji, ale same w sobie oczywiście rewitalizacją nie są. Ja mam wątpliwości, bo wierzyłbym w te zmiany, gdyby one były częścią większego planu. Tu mam wrażenie, że tych kilka zmian przestrzennych jest oderwane od jakiegoś bardziej złożonego myślenia o tej przestrzeni. Ja nie odrzucałbym koncepcji wprowadzenia ruchu, czy inaczej, dopuszczenia przejazdu samochodów przez rynek, ale tylko i wyłącznie na tej zasadzie, że ta przestrzeń cały czas jest przestrzenią pieszą i tylko i wyłącznie samochody przemykają się przez tę przestrzeń, która do pieszych należy. Na pewno nie powinna to być przestrzeń, która jest wyłączona z ruchu pieszego i pieszy tylko na pasach tę część rynku może przejść. To rozwiązanie nie wchodzi w rachubę. Tak więc myślę, że w ramach tego projektu wiele rzeczy jest możliwych, ale wymaga jeszcze przemyślenia i zaprojektowania w ten sposób, żeby to pieszy cały czas w tej hierarchii użytkowników przestrzeni miał dominującą rolę. Dlatego mówię o mieszkańcach, to znaczy jeżeli postawimy na to wszystko, co będzie sprzyjało zamieszkiwaniu Na terenie Starego Miasta w Jarocinie, to wtedy możemy być pewni, że ludzie tutaj będą 24 godziny na dobę, siłą rzeczy. Jeżeli mówimy o funkcjach handlowych, to musimy mieć świadomość, że one mogą być, ale zawsze po godzinie 18 będzie pusto. Także widzimy już, że jeżeli mamy wybierać, a nie chciałbym takiego wyboru, między funkcjami handlowymi danej przestrzeni, a mieszkalnymi, to ta mieszkalna jest ważniejsza, ponieważ ona powoduje, że ludzie są 24 godziny na dobę, co oznacza, że tą przestrzenią jakoś tam się opiekują, że jakąś ją nadzorują. Także z tego płyną nieskończone korzyści. Czy te rozwiązania przestrzenne rzeczywiście ułatwią życie mieszkańcom, czy zachęcą innych do zamieszkiwania w tej przestrzeni? Mam wątpliwości, bo na pewno jako odseparowane jedno przedsięwzięcie to się nie przyłoży do... Dla mnie, jeżeli mówimy o rewitalizacji, to bezwzględnie ważniejsza jest kwestia rozwiązania kwestii ogrzewania tych mieszkań, jak najprostszego i wygodnego ogrzewania tych mieszkań, aniżeli sposobu poruszania się po ulicach. Nie? To jest ważniejsze, bo to będzie powodowało, że to mieszkanie będzie tutaj atrakcyjniejsze.
Jarocin się budzi, rynek dla ludzi!
Nie dla aut na rynku. Zagłosuj 25 maja w referendum w lokalach wyborczych od 7 do 21.